W Zespole Szkół w Gorzycach uczniowie mają możliwość korzystania z maszyn i urządzeń najnowszej generacji. Jest to możliwe dzięki realizacji zadań w ramach projektu Podkarpacie stawia na zawodowców. Uczniowie posługują się m.in. tabletami, korzystając z elektronicznych podręczników, publikacji i norm technicznych. W procesie dydaktycznym szkoła wykorzystuje platformę e-learningową, aby jeszcze efektywniej przygotować uczniów do egzaminów zewnętrznych oraz przyszłej kariery zawodowej.